Jest coś lepszego. Czekaj. Ale przyłoży. Duś, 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 duś. Cały czas duś. Uj, uj, uj. Dobra, wywal na drugą stronę, no. Dobra. Nisko, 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 do wody, do wody, do wody, do wody. Normalnie celki do wody. To jest dobra ryba. Weź sobie e, nie pod pachę, tylko o jaja. O. Nisko, kij, nisko.
Wow, to jest ryba.
Uuuu. Poczekaj, nie, kij, kij nisko, do wody. Nisko. Uważaj, tam już nie dotknął.
Bo co więcej nie widać.
Poczekaj. O, nisko, kij i na prawo. Było go widać.
Nie widziałem.
Nie, ja na echo go widziałem.
Ten kołowrotek jest do wymiany.
On jest, chłopie, najlepszy. Jest, sto pięćdziesiąt na pewno. Eee, myślałem, że lepszy. On dostał, wiesz co, na ryja.
Wiem.
Łe, kolego.
Ale co to za wobler piękny.
A, no ta. Ojej, za bardzo go, wiesz, wciągnąłeś szprychy.
Wiem, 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 wiem.
No tak, kolega się cieszy, bo to jego, jego wyrób. Zawsze za przypon. Tak. Myślałem, że będzie lepszy. Ua! Eee! <laughs> Mordę mam całą we wodzie. Już będzie. A tak go.
Czego gryziesz?
On lubi.
Jeszcze kurwa wypuszczę.
Dobra. A wrzucę go tu i...
Nie, dawaj.
Tak? To lecimy na piach. Znowu na ten sam piach.